Teraz pomyśl sobie, że podchodząc do kobiety na ulicy, masz opracowany tekst, który jest dobry w 50%, czyli połowa kobiet zareaguje bardzo dobrze, połowa nie. I tylko tego używasz. Nie zastanawiasz się, co powiedzieć, jak zagadać, co zrobić, tylko za każdym razem tłuczesz ten sam tekst automatycznie. Ile twoje życie byłoby prostsze, prawda? Mam na myśli w tej jednej branży, bo w tradingu robimy to samo. Są dwa układy, które ja wyszukuję w najczęstszej opcji oraz przebicie wsparcia oporów, na które też jest test, technika, czyli w jaki sposób przebicie wsparcia oporów na każdym instrumencie, czy jest to złoto, czy jest to para walutowa, czy jest to kryptoinstrument. Teraz pomyśl, ile twoje życie może być prostsze rzeczywiście, jak nie zastanawiasz się co ranek, jaką koszulę włożyć, nie myślisz, co powiesz do pięknej kobiety, jak już spotkasz, czy będzie dana sytuacja, tak, na ulicy, używasz tych samych dwóch układów, to nie są jakieś przypadkowe wejście w rynek, czy za każdym razem musisz robić super skomplikowane obliczenia, żeby odnaleźć się w życiu w ogóle, za każdym razem. Jakie to jest męczące, pomyśl. Dlaczego Steve Jobs czy Mark Zuckerberg chodzi w tym samym czarnym t-shircie i w tych samych adidasach pewnie za 50 dolców, tak? Dlaczego?